Naprawdę bardzo mi miło tutaj się z Państwem spotkać. Na pikniku, czyli na tym, co się kojarzy z zabawą. Ale ja, proszę Państwa, chciałem dzisiaj powiedzieć o paru poważniejszych sprawach. Jeżeli Państwo pozwolą, to bym to właśnie powiedział. No tak się złożyło, że idąc tutaj spotkałem pana, który przed laty, to był rok 2007, późna jesień, już nie byłem premierem, dziękował mi za, tu jest oczywiście to troszkę w cudzysłowie, nakarmienie głodnych dzieci tu, w tych okolicach. Tak, proszę Państwa, ja na tych ziemiach często słyszałem, że państwo o nas zapomniało. Państwo zapomniało o tych ziemiach. Jeśli spojrzeć wstecz na te ostatnie 30 lat, czy jeśli chodzi o to, o czym będę tu mówił, prawie 30 lat, bo to się na początku 90 roku zaczęło, to rzeczywiście najpierw był plan Balcerowicza, który z jednej strony robił rzeczy, czy w jego ramach robiono rzeczy, które były nie do uniknięcia. Trzeba było przy Polsce przywrócić pieniądz, ceny, podstawowe kategorie ekonomiczne, bo w socjalizmie tego nie było. Nie dało się prowadzić rozsądnej gospodarki. Ale z drugiej strony ten plan zupełnie nie brał pod uwagę interesów milionów ludzi, a szczególnie właśnie tych ziem. I to było ogromnie bolesne. To była rzeczywiście sytuacja, w której bardzo, bardzo wielu mieszkańców tej ziemi Znalazło się w sytuacji bez pracy, bez nadziei, często bez szans także dla dzieci, bez dostępu do kultury, ze słabym dostępem do oświaty i to w zasadzie tylko na tym najniższym poziomie. I ta sytuacja dotyczyła zarówno wsi, zarówno dotyczyła pracowników byłych państwowych gospodarstw rolnych, jak i dotyczyła miast, szczególnie tych mniejszych, dotyczyła ogromnej części tego tutejszego społeczeństwa. A przecież jesteście Polakami, a Polska jest jednością. Wszyscy Polacy muszą mieć takie same prawa. I ta zasada, że wszyscy jesteśmy Polakami, że obowiązuje solidarność, sprawiedliwość, była wtedy łamana. Ale to był dopiero początek, bo potem przyszły jeszcze prywatyzacje ogromnej części majątku państwowego, często za bezcen. Oczywiście nie ma innej alternatywy niż gospodarka rynkowa. W gospodarce rynkowej musi dominować własność prywatna, ale to nie oznacza, że należy to, co jest własnością wspólną, oddawać za bezcen, bez żadnego przemyślanego planu, bez niczego, co tworzy jakąś perspektywę, a często po to, żeby to po prostu zniszczono, bo często kupowano zakłady po to, żeby je zniszczyć, żeby wchodziła w zamian za to konkurencja. Przekonaliśmy się wtedy, że ta bajka o tym, że kapitał nie ma narodowości, jest właśnie tylko bajką. Ma narodowość. Ma narodowość i zawsze trzeba o tym pamiętać. Jest potrzebny ten zewnętrzny, wnosi wiele wartości i inwestycje, i różnego rodzaju umiejętności, których tutaj w Polsce dzięki komunizmowi nie było, ale o tym właśnie także nie pamiętano. Nie pamiętano o tej ziemi także, biorąc pod uwagę inne kwestie, no choćby sprawa komunikacji. Droga S11, która powinna połączyć tą ziemię z Poznaniem, a przez Poznań z Warszawą. W ten sposób, żeby można było szybko dojechać. Dopiero teraz zaczynamy ją budować. Dopiero teraz, a powinna być gotowa już dawno, bo to było tak zwane wykluczenie, jest w dalszym ciągu wykluczenie komunikacyjne.
I tego rodzaju przykładów sprzedaży tych dóbr rodowych, srebr rodowych, jak to się często mówiło o najważniejszych zakładach pracy, sprzedaży całego przemysłu farmaceutycznego. Teraz za to płacimy tym brakiem lekarstw. Na szczęście to już jest w wielkiej mierze opanowane, ale to przecież jest ta główna przyczyna wielkiej części przemysłu spożywczego, różnych innych działów przemysłu. Przecież chciano sprzedać nawet Lotos. Chciano sprzedać coś, co było dla nas ważne, jest dla nas ważne nie tylko z punktu widzenia gospodarczego, ale także strategicznego z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa. I to, szanowni państwo, też jeszcze nie wszystko, bo przecież w pewnym momencie zaczęło się wycofywanie z ośrodków prowincjonalnych, komisariatów policji, poczt, likwidowano szkoły, połączenia komunikacyjne, różne urzędy. Postanowiono po prostu zostawić tych Polaków, którzy żyją poza dużymi miastami, samym sobie. I to było już coś, czego w żadnym wypadku nie można akceptować. Uzasadniano to teorią liberalną. To ważna w dziejach ludzkości, w szczególności ostatnich wieków i pod pewnymi względami piękna idea, ale w Polsce prezentowano ją w formach karykaturalnych, skrajnie uproszczonych i w gruncie rzeczy prowadzących właśnie do takiego przeświadczenia, że państwo nie ma żadnych obowiązków i nie powinno mieć żadnych obowiązków wobec obywateli. Że w gruncie rzeczy, jak to kiedyś jeszcze bardzo dawno temu powiedziano, ma być tylko nocnym stróżem. To, szanowni państwo, wielka nieprawda. Tak wcale nie jest w bardzo wielu krajach, które osiągnęły sukces, ogromny sukces. I tak chcę państwu powiedzieć, od jakiegoś czasu nie jest już w Polsce. Nie będę tu państwu opowiadał długiej historii usiłowań, by tą politykę, którą tu pokrótce opisałem, zmienić. To trwało od początku lat 90. Pierwsza próba to jeszcze było porozumienie centrów i rząd Jana Olszewskiego, czyli rząd partii Porozumienia Centrum i Sojuszników. Ale to trwało krótko. Później były inne próby. Nie ma sensu o tym mówić. Od prawie 4 lat zmieniamy Polskę. Zmieniamy Polskę.
Proszę Państwa, zmieniamy dla obywateli. Państwo ma obowiązki wobec obywateli i ma ogromne możliwości zdziałania różnych dobrych rzeczy. Sądzę, że wielu spośród Państwa się o tym już przekonało. I ja zapewniam Państwa, że taka polityka będzie trwała, ale jeżeli mamy tak trzymać, to musimy mieć wasze poparcie, bo tylko razem możemy tak trzymać. Ale tu nie chodzi tylko o coś bardzo ważnego, ja tego nie lekceważę, no nie mogę lekceważyć, jestem szefem partii, czyli o najbliższe wybory. I te późniejsze w 20 roku prezydenckie, mamy wspaniałego prezydenta, ale powinien być wybrany na kolejną kadencję. Najlepiej w pierwszej rundzie. Ale to jest, proszę Państwa, także nadzieja na to, że to będzie takie poparcie trwałe, poparcie w pracy, która powinna być i będzie praca. To jest tak, że jeszcze dzisiaj, mimo że bezrobocie jest niskie i że w wielu miejscach kraju praktycznie w ogóle go nie ma, to jednak są jeszcze takie miejsca, gdzie to bezrobocie jest. I my też tym się zajmiemy i też to zlikwidujemy. Polacy muszą mieć pracę, Polacy muszą wracać z zagranicy do swojej ojczyzny. I już zaczęli wracać. Musimy budować dobry czas dla Polski. Musimy wspólnie, podkreślam, wspólnie budować dobry czas dla Polski. Sądzę, że ten czas już jest, ale on powinien trwać za rok, za 5, za 10, za 15 lat i później, żebyśmy w pewnym momencie, wcale nie musi to być moment tak odległy, szczególnie jeśli patrzą na to ludzie młodsi czy średniego pokolenia, mogli powiedzieć, nawet w tych bogatych Niemczech nie jest lepiej niż w Polsce. I tak będzie. Dziękuję Państwu bardzo jeszcze raz za przybycie tutaj. Dziękuję za to niezmiernie miłe Powitanie i chcę powiedzieć jedno. Razem można zmienić Polskę. Jeszcze dużo bardziej, na jeszcze dużo lepszą. Możemy iść do przodu i to szybko do przodu. Możemy pokazać, że Polska to naród, który pod wieloma względami jest naprawdę w samej czołówce nie tylko Europy, ale także i świata. Dzisiaj jesteśmy na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o tempo rozwoju. I tak trzymać, musimy to utrzymać. Dziękuję. Proszę Państwa, człowiek ma zawodny umysł. Ja niestety o jednej sprawie super ważnej nie powiedziałem. Otóż tak, jest sprawa ziemi. Tutaj tą ziemię w latach 90. najpierw zaniedbano. Ja pamiętam, jak w 92 roku tutaj byłem i jeździłem po polach, które były zarośnięte na wysokość wysokiego mężczyzny i tylko tam było słychać różne zwierzęta. Po prostu rolnictwa nie było. Jak przyjechałem po paru latach, to już było, ale było zorganizowane w wielkich, mających bardzo często udział albo pełną własność kapitału zagranicznego przedsiębiorstwach. Myśmy polską ziemię zabezpieczyli. Myśmy polską ziemię zabezpieczyli. Myśmy nawet zrobili coś takiego, co jest specjalne dla tej ziemi. Stworzyli 17. wojewódzki ośrodek, który tworzy KOWR tak zwany, który tworzy tutaj tą politykę przekazywania ziemi polskim rolnikom. Bo polska ziemia musi być dla polskich rolników. Trzeba rozwijać gospodarstwa rodzinne. One są tutaj na tej ziemi często duże, ale nam nie chodzi o tworzenie latyfundiów, ani obcych, ani nawet polskich. Nam chodzi o polskie gospodarstwa rodzinne. Polskie gospodarstwa prowadzone przez rolników, którzy pracują dla tej ziemi i na tej ziemi. I ten kierunek będzie utrzymany. I zrobimy wszystko, by ta ziemia, na której jesteśmy, kwitła. Bo pamiętajcie, całe Pomorze Zachodnie, i ziemia koszalińska, i ziemia szczecińska, to jest coś dla naszej ojczyzny bardzo ważnego. To jest, można powiedzieć, strategiczny punkt naszego kraju. Strategiczny punkt.
I jak mówił mój świętej pamięci brat, nie ma silnej Polski bez silnego Pomorza Zachodniego. I proszę Państwa, jeszcze powiem jedno. Widzę tu napis Konstytucja. Bardzo dobrze. Rzeczywiście, proszę Państwa, pewnie nie za tym razem, ale przyjdzie taki dzień, że zmienimy Konstytucję na potrzebną. Konstytucję, która będzie gwarantowała prawdziwą demokrację, prawdziwą praworządność, prawdziwą równość, która jest dzisiaj łamana. Taka będzie ta konstytucja. I będzie jasna, wyraźna, sformułowana w ten sposób, żeby były jak najbardziej utrudnione różne pokrętne interpretacje. Pamiętajcie o tym, to jest potrzebne. Nie zapowiadam tego w tych wyborach, bo to jeszcze pewnie długa droga, ale przyjdzie czas, że to zrobimy. Dziękuję bardzo.